Musiałem się napić kawy, bo wczoraj poprzednia prezentacja była tak energetyczna, że myślałem, że nie podołam, więc musiałem kawę i zjeść daktylka. Musieliśmy też trochę przewietrzyć, bo zużyliśmy sporo tlenu przy tych wszystkich ćwiczeniach, ale to było bardzo ciekawe. Nie wiem, nie spotkałem się z tym wcześniej. Ja zaprezentuję natomiast, jak zadbać o zdrowie kobiecych piersi według klasycznej medycyny chińskiej. I zaczniemy trochę bajkowo. Dawno, dawno temu, za 7 górami, w starożytnych Chinach, w prowincji Guangdong, leczono kobiece choroby za pomocą akupunktury oraz innych technik wchodzących w kanon tej starożytnej metody. Akupunkturzyści ze szkoły Juling słynęli z bardzo dobrych rezultatów w profilaktyce przeciwko chorobom piersi. Potwierdzony przekaz tej wiedzy ma ponad 1300 lat. No i mam zaszczyt dzisiaj przedstawić go Państwu i praktykować w swoim gabinecie. Akupunktury według tradycyjnej medycyny chińskiej nauczyłem się podstaw w Krakowie, w Instytucie Medycyny Chińskiej. Później praktykowałem przez rok u doktora Pokrywki koreańską akupunkturę. Następnie byłem na stażu w Chinach, gdzie uczyłem się tradycyjnej akupunktury w szpitalu, w którym łączy się medycynę chińską z medycyną zachodnią. Był to szpital medycyny zintegrowanej. A obecnie uczę się klasycznej medycyny u mistrza Guishenga Huanga. Taka mi się najbardziej aktualnie podoba. Jest jednocześnie piękna, artystyczna, naturalna i skuteczna. Dobra, zaczynajmy. To już powiedzieliśmy. Zanim zaczniemy jeszcze, chciałbym powiedzieć parę słów na temat dzisiejszy, na temat sytuacji dzisiejszych piersi w Polsce. Otóż dane są niepokojące. Według statystyk ilość zachorowań na nowotwory piersi w ciągu 3 dekad zwiększyła się dwukrotnie. Co więcej, nowotwory piersi stanowią największy odsetek wszystkich zachorowań nowotworowych u pań. Według tygodnika Wprost Polska jest jedynym krajem Unii Europejskiej, w którym wciąż wzrasta umieralność z tego powodu. Nie będę jednak dalej wchodzić w te dane, ponieważ jestem pewien, że każdy z Was zna kogoś z bliższego lub dalszego otoczenia, kto zachorował na nowotwór piersi. Najlepszą ochroną jest profilaktyka. To, o czym mówiliśmy dzisiaj wcześniej. Badanie palpacyjne piersi i powinniśmy to robić, powinnyście to robić jak najczęściej.
Często pacjentki, które przychodzą do mnie, nie znają swoich piersi, no, mówią, że badają je sporadycznie. To nie powinno mieć miejsca, zwłaszcza w obliczu statystyk, które mówiłem wcześniej. Mamografia, tutaj zdania są podzielone. Ja nie mam na ten temat zdania, ponieważ nie jestem specjalistą medycyny zachodniej. Nie będę wam ich odradzać. Co więcej, jeżeli nie chcecie korzystać z mamografii, to z drugiej strony nie powinno was to usprawiedliwiać od braku konsultacji czegoś, co was niepokoi ze specjalistą z medycyny zachodniej czy wschodniej. Alkohol i papierosy, temat oklepany, wszyscy wiemy, że nam szkodzą. Zresztą jak obserwuję u siebie pacjentów, to coraz mniej chce nam się pić alkoholu i coraz mniej osób pali papierosy. Dieta, dzisiaj było sporo powiedziane na ten temat. Dieta to podstawa, nasza ziemia, ukorzenienie. I wydaje mi się, że już sporo załapaliście z tego tematu. Leki hormonalne, długookresowe kuracje hormonalne korelują z zachorowaniami na nowotwory piersi i to też nie jest żadna rewelacja. Aktywność fizyczna, to o czym mówiła pani Bożena Olszowska. Ja do tego też doszedłem po wielu kontuzjach, etapach przetrenowania i tak dalej, gdzie dawałem z siebie 1000%, żeby udowodnić przede wszystkim sobie, że jestem coś warty. A tak naprawdę chodzi o to, żeby codziennie poruszać się, chodzić, spacerować, zmienić swoje otoczenie, zmienić sposób, w jaki oddychamy. No i higiena emocjonalna, to co jest podstawą. W ogóle w medycynie chińskiej mamy 5 patologicznych emocji, które możemy zobaczyć wszędzie dookoła nas. Pierwszą z nich jest, ktoś pamięta z dzisiejszych wykładów? Złość, tak. I złość co uszkadza? Wątrobę, super. Przynajmniej w tym kanonie, w którym ja się uczę. Śledzione, co uszkadza? Smutek. Tak, zamartwianie się, obsesyjne myślenie. No i siedzenie. Także <laughs> jak najczęściej wstajemy. Co osłabia w takim razie płuca? O, brawo. Żal i brak bezpieczeństwa. Co nam tam jeszcze zostało? Serce. I emocją, która przede wszystkim uszkadza serce, jest właśnie smutek. Mamy nerki, nasze wspaniałe nerki, korzeń naszego zdrowia w medycynie chińskiej. Jakże najważniejszy chyba organ, jeżeli można tak w ogóle powiedzieć, je uszkadza strach, lęk. Brawo, super. No i oprócz tych wszystkich wymienionych dzisiaj sposobów na profilaktykę piersi, macie niepowtarzalną szansę posłuchać 15 minut, zobaczyć. Zresztą robię to od początku dnia. Widzicie, że to nie boli, że może przynieść nawet czasem szybko efekty w postaci zmniejszenia bólu, czy ogólnie wzmocnienia organizmu, lepszego samopoczucia, gdy wyrównamy tą energetykę w ciele.
No i macie niepowtarzalną szansę też posłuchać na temat klasycznego podejścia. Nie ma tego na pewno w internecie, w telewizji, o tym nie usłyszycie nigdzie indziej raczej niż teraz. Według medycyny chińskiej człowiek tej klasycznej, człowiek istnieje jednocześnie w trzech ciałach. Ciele fizycznym, tym jakże dobrze znanym przez medycynę zachodnią, czyli nasze organy, skóra, kości, mięśnie, włosy, tym wszystkim, co możemy dotknąć. No i w ciele niefizycznym, czyli w naszym umyśle i duszy, nasze emocje, uczucia, nasze intencje, wyznawane wartości. To wszystko, co wiemy, że istnieje, ale nie możemy tego jeszcze zmierzyć żadnymi przyrządami. Na przykład, sztampowy przykład, miłość. Wszyscy wiemy, że miłość istnieje. Tym, którzy nie wiedzą, to współczuję. Ale jest to rodzaj uczucia, którego nie możemy zmierzyć, lecz możemy poczuć to w każdej komórce naszego ciała. No i ciało energetyczne, chi. O tym też już było sporo dzisiaj mowy. To jest ciało, które łączy nasze ciało fizyczne i umysł i duszę. To właśnie za pomocą tego ciała, gdy zakochujemy się, to nie zakochujemy się tylko naszą głową, lecz czujemy to w całym ciele, w każdej komórce naszego ciała. To uczucie płynie razem z energią chi do każdej najmniejszej komórki. One się cieszą, o, aż drgają. A gdy jesteśmy wystraszeni i walimy w nasze nerki tą złą energią lęku, to czujemy, jak to przeszywa nas do szpiku kości. Bo nerki to nie tylko te fizyczne nerki, ale również nasz mózg, nasz szpik, nasze kości. Gdy jesteśmy wkurzeni, gdy jesteśmy źli, gdy mamy wszystkiego dość, to czujemy, jak zalewa nas krew po same uszy, jak wzrasta nam ciśnienie. I dlatego właśnie akupunkturzyści uważają, że człowiek żyje cały czas w trzech ciałach jednocześnie. Ciało chi, na którym działa akupunkturzysta, to sieć kanałów informacyjnych, którymi płynie energia, którymi płyną informacje między danymi organami. Można by to porównać do komputera, organicznego komputera, w którym tak jak w naszych laptopach na płycie głównej mamy procesor połączony z pamięcią RAM, dyskiem twardym, kartą graficzną itd., itd. Tak samo w naszym ciele organy są w ciągłej komunikacji. Nie każdy sobie, ten do hepatologa, ten do kardiologa, ten do neurologa i tak dalej. W medycynie chińskiej całkowicie inaczej postrzegamy ciało. Jesteśmy w ciągłej komunikacji i kanałami chi płynie energia między danymi organami.
I informacja. I akupunkturzysta to jest ten gość, który za pomocą tego kanału, a właściwie najpierw, zanim jeszcze zacznie działać, musi sprawdzić, czy energia jest za wysoka, czy jest za niska, trochę jak elektryk lub hydraulik, czy jest zbyt gorąca, czy zbyt zimna. I za pomocą technik wzmacniających lub redukujących doprowadza nasze ciało energetyczne do równowagi, dzięki czemu może wpływać również na umysł i na ciało fizyczne. Zdaję sobie jednak sprawę, że to może być trochę mgliste, panie niektóre z przerażeniem na mnie patrzą. Jesteśmy mocno osadzeni w tym umyśle intelektualnym. Od dziecka uczymy się myśleć lewą półkulą i lubimy dane statystyki. Jeżeli oczekują panie twardych dowodów, to nie jest mój styl. Proszę zajrzeć na przykład na stronę evidencebasedacupuncture.org i tam macie wspaniałe badania w stylu zachodnim potwierdzające skuteczność medycyny chińskiej. Jestem jednak pewien, że żadna z Was nie dokonała żadnej zmiany w swoim życiu, czytając wyniki badań, nawet tak dramatycznych jak te, które szybko przeleciałem wcześniej, ponieważ od cyfr łatwo nam jest się oddzielić. Dopiero gdy tragedia spotyka nas osobiście, spotyka naszą rodzinę, wtedy jesteśmy z tym problemem twarzą w twarz. I chciałbym dzisiaj zainspirować Was do prawdziwej zmiany, więc poproszę koleżankę Anię, żeby była dzisiaj moją modelką i pokażemy na niej, jak wygląda zabieg akupunktury w profilaktyce piersi. To na pewno zostanie w Waszych umysłach. Wielkie brawa dla Ani. To, o czym mówię, nie da się tego zobaczyć w komputerze, nie da się tego zobaczyć na filmie, to trzeba poczuć. Ale dzisiaj mieliśmy już dużo odczuć, więc wydaje mi się, że jesteście otwarci na tego typu tematy. Okej, dlaczego kobiece piersi chorują?
Mają za dużą energię.
Tak jest, dokładnie. Według medycyny chińskiej po prostu zbierają się w nich zastoje energetyczne, toksyny. Jak wygląda kobieca menstruacja? Każda z pań to wie, panowie pewnie też. Ja opowiem to w rozumieniu ciała energetycznego i z punktu klasycznej medycyny chińskiej. Kiedy komórka jajowa rozpoczyna swoją drogę z jajnika do macicy, całe kobiece ciało reaguje, żeby dołączyć do tego pięknego wydarzenia. Natura podpowiada kobiecie, by zaczęła gromadzić pokarm dla swojego potomka. Więc półprodukty i energia wędrują meridianami do piersi. Tutaj odbywa się to przez meridian żołądka. To jest trochę słabo widoczne, ale musicie mi panie zaufać, że tak jest. To jest meridian, który przechodzi dokładnie przez środek piersi.
I schodzi w dół w stronę macicy. Na tym skanie widać go tutaj. I tym meridianem półprodukty, które nie zostały wykorzystane, powinny zejść do macicy i podczas menstruacji zostać wyrzucone z organizmu kobiety. Inaczej są jak mleko, które zostało niewykorzystane w piersi i zaczynają się psuć. Jak myślicie, który organ, gdy jest w dysharmonii, może zaburzyć ruch energii w piersiach?
Żołądek w takim razie, tak?
Tak jest, żołądek. Śmiało, nie ma tam, jest 5 organów, mówiliśmy o nich przed chwilą. Serce, pięknie. Serce jest najmocniejszym energetycznie organem, to w nim mieszka cesarz, nasza dusza Shen. I to ono, gdy jest smutne, może zablokować właściwy ruch energii w piersiach. Kolejny organ? Tak jest, wątroba. Wątroba poprzez jedną z wewnętrznych odnóg meridianu, których tutaj nie zobaczycie, no ani też nie otworzymy, więc tego nie pokażemy, ale jedna z wewnętrznych odnóg kończy się właśnie w sutku i jej dysharmonia, dużo złości, dużo nerwów może również zablokować właściwy ruch energii w piersiach. I teraz zastój z tego zablokowanego meridianu żołądka może przenieść się na sąsiadujące meridiany i rozszerzyć na nie. Przez piersi przebiegają bardzo ważne struktury energetyczne. Ren Mai to jest meridian, który płynie przez środek naszego organizmu i to jest wielka rzeka energetyczna, tak zwana nasza oś energetyczna, z której wszelkie poboczne meridiany czerpią swoją energię. Zaraz obok mamy meridian nerek, który swoje źródło ma w stopie, w podbiciu, tam gdzie czasem nas boli, a nie powinno. To jest punkt, w którym łączymy się z ziemią. To, o czym pani Bożena mówiła, że musimy mieć to połączenie między ziemią a niebem i to zapewnia właściwą cyrkulację energii w naszym ciele. Tutaj, tu też nas często boli, mamy punkty górnego nieba i tu łączymy się z niebem. Ok, z zewnętrznej strony piersi mamy dwa bardzo ważne meridiany. Jak widzicie, jest bardzo dużo sieci energetycznych, które mogą ulec zakłóceniu w tej części u kobiety. Dwa bardzo ważne meridiany. Meridian śledziony i meridian osierdzia. Meridian śledziony również zaczyna się w stopie, z zewnętrznej strony dużego palca, biegnie wewnętrzną stroną nogi i zewnętrzną stroną brzucha i kończy się pod pachą. Z zewnętrznej strony sutka zaczyna się meridian osierdzia, który biegnie przez pachę. Narysuję go od razu. Ania, dasz mi swoją rękę na chwilę? O, super.
Trochę poleciał. Ok, i meridian osierdzia, który biegnie przez pachę. Już dziękuję, proszę położyć. Biceps, przedramię i do środkowego palca dłoni. Akupunkturzysta bada ciało klientki palpacyjnie. Panie są zobowiązane do systematycznego badania swoich piersi. Jak badamy ciało i szukamy zastojów? Pokażę panią od razu. Szukamy punktów bolesnych, szukamy takich dziwnych jakby grudek, których nie jesteśmy zwykle świadom, aczkolwiek one często są bolesne lub po prostu jakby było coś dodatkowego pod palcami do wyczucia. I to często zbiera się w największych zakrętach w naszym ciele, ponieważ meridiany mają strukturę rzeki, więc tak jak w rzece na zakręcie zbierają się toksyny, zbierają się śmieci, tak samo w naszym ciele na zakrętach też możemy je znaleźć. A teraz sprawdzę zakręty u Ani. Ania jest w super kondycji, jest super zbalansowaną osobą, świetnie emocjonalnie, pewnie tego wiele nie znajdziemy, ale może coś się uda, <laughs> także działamy. I szukam teraz bolesnych punktów. Ten punkt często boli u pań. To jest punkt wpływający właśnie na śledzione, na trawienie. Nie boli cię. Okej. Tutaj? <laughs> Na pewno? Ja coś czuję. <laughs> Troszkę? Okej. Tutaj sprawdzimy meridian właśnie osierdzia. Właśnie panie tutaj słyszę, że rozmawiają, czy ja szukam spiętych miejsc. To nie są spięte miejsca. To są miejsca, które są poza tkankami, poza ścięgnami, poza kościami i poza mięśniami. Meridiany są, tak jak mówiłem, rzeki i zawsze leżą w naturalnych dolinach naszego organizmu. Widzimy tu piękny biceps i meridian biegnie dokładnie między kością a mięśniem. Nie nakłuwamy nigdy mięśni, nie nakłuwamy nigdy kości, ścięgien, naczyń nerwowych czy krwionośnych. My szukamy pola energetycznego, działamy na energii. Nie szukamy napięć w ciele, tylko energetycznych blokad. Jak pacjenci to czują?
A nie, jak ty to czujesz?
Czuję to w palcach. Za pomocą właśnie na przykład ćwiczeń Qigong, które uwrażliwiają nasze czucie, czy to, co wykonywałyście z palcami i zaczęłyście czuć energię, to jest też część praktyki akupunkturzystów w szkole klasycznej, którzy muszą czuć energię. I oprócz tego wykorzystujemy diagnozę z języka, diagnozę z twarzy, diagnozę z pulsu i diagnozę z wywiadu. To są takie podstawowe nasze metody diagnozy. Dobra, to nakujemy jeszcze, żebyście zobaczyły, że to nie jest nic strasznego. Wykorzystamy dwa Przepraszam na sekundę. Dwa wspaniałe punkty medycyny chińskiej, które wykorzystywałem tu dzisiaj parę razy. I pierwszym będzie Hegu, meridian znaczy punkt na meridianie jelita grubego, który przez swój związek z żołądkiem może oddziaływać na właściwy ruch energii w piersiach. Ale wykorzystujemy go również w leczeniu kataru, przewlekłego zapalenia zatok, w bólach zęba, bólach głowy, wzmacnianiu odporności i tak dalej, i tak dalej. Świetny, wielki punkt. Drugim punktem będzie punkt na meridianie osierdzia, właśnie na tym, który narysowaliśmy. I jest to Neiguan, wspaniały punkt, który otwiera klatkę piersiową. Czasem można sobie pomóc szybko, nie trzeba się uczyć oddychania. Bartek zaraz na mnie nakrzyczy. <laughs> Przepraszam. <laughs> Ja żartuję oczywiście. To jest punkt, który doraźnie nam pomaga. Otwiera tą klatkę piersiową, ściąga nadmiar energii z góry, tą złość, która nas zamyka. Jest wykorzystywany właśnie w zabiegach przeciw depresji, przeciw problemach, znaczy w problemach z bezsennością. Wykorzystujemy go również na oddziałach medycyny zintegrowanej, gdzie podaje się na przykład pacjentom chemioterapię. Ten punkt wykorzystuje się do działania przeciwwymiotnego. Zresztą mogłyście się spotkać, że są opaski dla dzieci i dorosłych, które właśnie wykorzystują działanie tego punktu z kuleczką. I zakładamy taką opaskę na drogę, by działać właśnie poprzez system energetyczny przeciwwymiotnie. To działamy. Używamy igieł jednorazowych. Zawsze oczyszczamy pacjenta przed. Okej. A igły po zabiegu utylizujemy. Teraz chwilę nie będę mógł z wami rozmawiać, ponieważ muszę się skupić, przepraszam. Proszę. Jak dobrze się czujesz?
Akupunktura to nie jest wbijanie igieł. Igła jest tylko przedłożeniem umysłu akupunkturzysty. Tak naprawdę za pomocą medytacji kontaktujemy się z energią naszego klienta. Czym bardziej zrównoważony jest wasz terapeuta, tym lepszy jest dla was zabieg. I na odwrót. To widać po oczach. Okej, Ania, bolało bardzo?
Absolutnie nie.
Okej. To nie jest bolesny. Igły nam się źle kojarzą przez szpitale, lekarzy i tak dalej. Kojarzą nam się z zastrzykami. Igła akupunkturowa jest całkowicie inaczej zbudowana. Ma owalny stożek, nie rozcina naszych tkanek, nie ma takiej potrzeby, żeby dostać się do naczynia i z niego coś zabrać. Stożek jest owalny, rozchyla tkanki, umożliwia nam kontakt z systemem energetycznym. Ilość igieł to około 10 igieł na cały zabieg, przy czym zmienia się ich lokalizację. Do tego używamy masażu palcami, przyrządami kamiennymi lub drewnianymi, w zależności od tego, z jaką energią mamy do czynienia w pacjencie. Całość takiego zabiegu to około godziny i wykonuje się standardowo około 10 zabiegów na wstępie, żeby usunąć te wszystkie blokady energetyczne, z którymi chodzimy, o których nie mamy nawet pojęcia. Później, jeżeli na przykład pani miała u siebie historię nowotworu piersi lub w rodzinie miała takie historie i chciałaby zadbać o swoje zdrowie profilaktycznie, robimy raz w miesiącu zabieg, gdzie sprawdzamy całe ciało, dotykamy wszystkich meridianów, sprawdzamy, gdzie jest energii za mało, gdzie jest jej za dużo, gdzie są punkty bolesne, czy energia jest zbyt gorąca, czy zbyt zimna i za pomocą właśnie igieł i technik wzmacniających lub redukujących równoważymy nasz organizm. No i chciałbym poprosić, żebyście, jeżeli znacie kogoś, kto miał taki problem lub obawia się, że może mieć taki problem, przekazali mu tą informację, co akupunktura może dla niego zrobić. A poza tym zapraszam z wszystkimi innymi problemami. Dzisiaj już miałem bóle szyi, bóle pleców, bóle głowy. To jest taki standard u mnie w gabinecie. No i chciałbym podziękować za to, że wysłuchałyście mnie i że pani organizatorce za tą wspaniałą szansę, że mogłem tu wystąpić, mojej wspaniałej modelce, no i wam. Dziękuję.